Witajcie w kolejnym materiale. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam przypon, który jest ostatnio bardzo popularny. Jest to przypon typu chod rig. Przypon wykonamy na haczykach Prologic, nowych haczykach serii Last Meter XC8. Są to haczyki typowo do pop-upów. Idealnie się właśnie nadają do łowienia na chod riga. Te haczyki mają wygięte kółeczko do zewnątrz. I to właśnie sprawia, że bardzo fajnie zapinają nam rybę przy kulkach pływających. Bo jeśli wiecie albo nie wiecie, przypon typu chod rig jest skonstruowany właśnie z myślą tylko i wyłącznie o kulkach pływających. Przypon wykonamy na sztywnym materiale Super Steve. Jest to materiał Prot Chod Mono. Typowo właśnie do takich przyponów typu chod rig lub inne sztywniaki. Do tego tradycyjne kółeczka, do którego później przyczepimy kulkę, specjalne drop beads, które nam dociążą przypon już później na samym liderze, bo mamy różne, prawda, pop-upy, które są bardziej wyporne, mniej wyporne. Jak damy coś takiego na przypon, zawsze nam on ładnie osiądzie na dnie. No i na sam koniec przyponu mały krętlik z kółeczkiem. Więc najpierw zacznę od ucięcia kawałku, ja wiem, tak może 40 cm, 30, w zależności, prawda, jak długi chcemy zrobić przypon. Przypon typu chod rig stosowany jest, jeśli chodzi o długości, od kilku do nawet do kilkunastu centymetrów. To wszystko też zależy, prawda, od warunków, na jakie łowimy w danym momencie. Na początku przewlekamy materiał przez oczko haczyka. Robimy taką pętelkę. Musi nam wyjść coś takiego. I teraz po prostu jedną częścią tego materiału musimy zapleść. Ilość tego jest 4-5, w miarę sztywno, żeby to było. Im sztywniejszy materiał, tym wiadomo, no jest to tam troszeczkę może być utrudniono na początku, no ale to jest wszystko kwestia wprawy. No i mamy w tej chwili ten odcinek, co nam tu wystaje. Najlepiej na mokro musimy to zaciągnąć.
Z jednej strony i z drugiej sobie mamy coś takiego. Mamy taki, nam się stworzył na haczyku jakby węzeł i zsuwamy go do oczka haczyka. To jest pierwszy element naszego przyponu. Teraz tak. Tak będziemy formować pętlę D, więc od razu sobie wezmę już kółeczko. Może być to również, zamiast kółeczka, może być to również mały krętlik. Też to jest jak najbardziej stosowane. To już mówię według preferencji karpiarza. Przekładamy przez oczko teraz od góry i mamy pętlę D. Odcinamy kawałek materiału, który mamy, został z tyłu haczyku. No i teraz bierzemy zapalniczką, przypalamy. Później sobie robimy takiego grzybka tutaj na samym końcu, prawda, żeby ta pętla, prawda, żeby nam nie wyskoczyła z haczyka. Jest ok. Tak to wygląda. No i teraz końcówka tego przyponu. Jak wspomniałem na początku, damy Drop Beads. Jest to z serii Downforce. Wykonane jest z materiału wolframowego. Jest to bardzo fajne, to dociąży nam przypon. Przewlekamy sobie ten koralik, tak to można najprościej nazwać. Mamy. No i na końcu przypon musimy oczywiście dowiązać do krętlika z kółeczkiem. Może być to krętlik w rozmiarze 12, 8. No ja tutaj użyję 12 z dużym kółeczkiem, który, prawda, będzie sobie nam fajnie prezentował się na liderze. Długość przyponu, jak wspomniałem, jest to temat no, może nie uniwersalny, w zależności od warunków, na jakich łowimy. Jeśli łowimy na bardzo dużym zielsku, my możemy stosować dłuższe przypony. Jeśli łowimy na jakimś dnie piaszczystym, bardziej żwirowym, ten przypon może mieć 2-3 cm, prawda, długości. To też w zupełności wystarczy. Jak wspomniałem, to jest temat. Mamy dowiązane, końcóweczkę obcinamy, możemy też to przypalić, prawda, żeby nam ten fluorokarbon nie wyskoczył. No i przypon praktycznie mamy gotowy. Ten koralik sobie ściągamy do krętlika, możemy go nawet sobie Jak damy mały krętlik, on nam ładnie tutaj wejdzie w to kółeczko i wtedy on jest na sztywno, więc mamy pewność, że on nam nie będzie później latał po tym przyponie. To też ważne jest, jeśli łowimy na chod riga z rzutu, prawda? Materiał Prochod Mono profilujemy w pętle. To też jest temat taki, że może być bardziej wygięte, może być mniej. Najłatwiej jest to wszystko zrobić nad parą wodną, wtedy pod wpływem temperatury nam on ładniej będzie się prezentował. No i przypon mamy gotowy. Jak wspomniałem na początku, jest to typ przyponu, który robi ostatnio naprawdę bardzo dużą furorę, bo są bardzo na to dość ciekawe wyniki. Jak wspomniałem, jeśli łowicie w trudnych warunkach, na zarośniętym dnie, ten przypon myślę, że Was nigdy nie zawiedzie. Przypon chod rig montujemy na liderze. Tutaj mam lider wykonany z plecionki Python Hollow Core. Jest to materiał bez rdzenia ołowianego. Na końcu mamy helikopter shot buffer. Na końcu multiclip na ciężarek oraz na liderze tungsten shot buffer dociążony z materiału wolframowego, który fajnie nam dociąża cały ten przypon, prawda, na dnie. I on sobie ładnie nam lata. Jest to zestaw antysplątaniowy. Nie ma możliwości coś, żeby coś tam się tutaj splątało. Ładnie nam osiada na dnie. Jak wspomniałem na początku, typowo przypon do kulki pływającej.